Od kilku dni w Łodzi wchodzimy w TrybEco. Kongres Nowej Mobilności trwa, a na nim poruszamy różnego rodzaju tematy. Pojawiają się samochody elektryczne, pojawiają się pojazdy elektryczne, ale pojawiają się także jednoślady elektryczne i o nich dzisiaj będziemy rozmawiać z panem Tomaszem Przyguckim z Trybu Eko. TrybEco, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Myślę sobie, że żeby pokochać elektromobilność, trzeba jej dotknąć, najlepiej wypróbować. Trochę trudniej zrobić to z samochodem elektrycznym, ale myślę, że jeśli ktoś wsiądzie na jednoślad, który jest wspomagany silnikiem elektrycznym, będzie miał problem, żeby przesiąść się do czegoś, co jest spalinowe.
Tak, myślę, że to jest idealny wstęp tak naprawdę do nowej mobilności, do elektromobilności, do ekologicznej mobilności tak naprawdę, ale też i do nowego stylu życia, który chyba wszyscy pragniemy bardzo mocno w tej chwili osiągnąć i przejść do niego. I chyba warto pomyśleć o tych rowerach, o hulajnogach, o skuterach i w ogóle o pojazdach tak zwanych UTO, czyli tego transportu osobistego, jako fajnej alternatywie i takim przeskoku ewolucyjnym z szablonowego myślenia o samochodzie jako jedynym możliwym środku transportu i konieczności jego posiadania i konieczności z niego korzystania na co dzień, na uzupełnienie i rozdrobnienie tego właśnie na poszczególne inne ekologiczne i bardziej przyjemne środki transportu, bo nie ukrywajmy, że przejażdżka rowerem, skuterem czy hulajnogą to jest ogromna frajda przede wszystkim.
Rzecz cała mieści się w małej baterii, o czym za chwilę pewnie będziemy rozmawiać. Pan jeździ na jednośladzie elektrycznym?
Jeżdżę na wszystkich tak naprawdę. Najczęściej oczywiście jeżdżę rowerem rekreacyjnie, skuterem najczęściej firmowo w ramach Łodzi. Na szczęście ta Łódź jest taka mała, że jesteśmy w stanie tutaj tym skuterem elektrycznym w przeciągu 10 minut dostać się nawet w godzinach szczytów w dowolne miejsce, omijając korki bardzo sprytnie. Hulajnogą bardziej doraźnie tak naprawdę i dla przyjemności.
To o jednej zalecie bardzo ważnej przy stanie na przykład zakorkowania różnych dużych miast w Polsce już Pan powiedział. Jakie są jeszcze zalety jednośladów, które są wspomagane silnikiem elektrycznym?
Przede wszystkim to jest rzeczywiście ta prędkość dotarcia, czyli omijanie korków. Jest to kontakt ze społeczeństwem, z tkanką miejską, która jest coraz fajniejsza, coraz przyjaźniejsza. Zamykanie się w tym takim akwarium samochodowym, odgradzanie się od tej rzeczywistości powoduje, że jesteśmy trochę poza społecznością tak naprawdę, która całkiem fajnie dzisiaj egzystuje. No ale przede wszystkim to jest miejsce do parkowania. Tak? Ja jadąc do urzędu, do banku czy na lunch jakiś, nie martwię się tym, że będę pół godziny szukał miejsca do zaparkowania, że będę musiał płacić za to miejsce. Podjeżdżam prawie pod same drzwi, wysiadam. Tak samo po zakończeniu jakby spotkania wsiadam i dojeżdżam do firmy w przeciągu 15 minut, jestem dalej aktywny tak naprawdę. Także to jest dla mnie osobiście zaleta jako aktywnego człowieka. Natomiast nie ukrywam, że podstawową zaletą to jest ta przyjemność podróżowania. Tak naprawdę, tak jak mówimy w przypadku samochodu, że kabriolet jest takim najwyższym możliwym jakby przyjemnością tego obcowania z naturą, tak tutaj to poczucie wiatru we włosach po prostu mamy wpisane W ten środek transportu.
Czyli wjeżdżamy w sam środek puszczy i nie dość, że jedziemy pojazdem, delektujemy się tym, co widzimy, to jeszcze na dodatek jest cicho, bo tak też działają jednoślady elektryczne.
I dodatkowo mamy oczywiście tak świadomość tego, że robimy dobrze planecie, innym dookoła, nie zanieczyszczamy i oczywiście dla siebie też, tak, bo jakby to poczucie potrzeby bycia fit, bycia bardziej aktywnym tak naprawdę przy naszym siedzącym trybie życia jest u każdego z nas bardzo silne.
No właśnie, to też jest wątek, który chciałabym poruszyć, ponieważ niektórzy, którzy jeszcze do tej pory nie korzystali z roweru elektrycznego, myślą sobie tak, okej, wsiądę na rower elektryczny i on za mnie sam pojedzie. To nie do końca tak działa.
Nie, nie, ja tu zawsze podaję taką anegdotę, którą miałem z życia wziętą 2 lata temu. Robiliśmy na zlecenie jakby naszego zaprzyjaźnionego klienta elektryfikację takiego kosmicznego roweru, w którym się jeździ w takiej półsiedzącej pozycji, mniejsza o to, jak on wyglądał. Natomiast klient ten pojechał na drugi koniec miasta i zadzwonił do mnie zdyszany, mówi, wiesz co, mówi, ja się nie spodziewałem, mówi, że ja się tak strasznie zmęczę. On mnie ciągnął, więc ja pedałowałem za nim coraz szybciej. Oczywiście mięśnie mi się tak mocno nie zmęczyły, natomiast cardio, serce, mówi, ja w życiu się tak nie zmęczyłem na rowerze.
No ale to jest takie pozytywne zmęczenie, prawda?
No tak, bo on starał się nadążyć za tym oczywiście i jakby zobaczyć, jakie są osiągi tego roweru, natomiast rzeczywiście badania to potwierdzają. Światowa Organizacja Zdrowia w badaniach zeszłorocznych potwierdziła, że jazda rowerem elektrycznym jest zdrowsza niż jazda rowerem zwykłym. Właśnie ze względu na to, że to cardio, czyli to obciążenie układu, to wzbudzenie układu krwionośnego całego i limfatycznego jest najzdrowsze dla nas, a przeciążenia mięśni stawów, które są generowane bez tego wspomagania tak naprawdę, no nie do końca wpływają pozytywnie na to zdrowie, czyli jakby mamy pozytywny werdykt, że rower elektryczny jest zdrowszy od normalnego.
A czy jest zeroemisyjny, czy jednak bardziej niskoemisyjny?
Jest zeroemisyjny, jeżeli mówimy o takiej emisji dookoła nas, tak? Czyli nie mamy hałasu, nie mamy spalin, broń Boże, żadnych tak naprawdę, ani zakażenia świetlnego, tym bardziej większego niż w przypadku normalnego roweru. Natomiast oczywiście są baterie. Z tym problemem się borykamy tak samo jak cała branża elektromobilności. Mówię borykamy, bo i te baterie kosztują bardzo mocno, więc są jakąś tam przeszkodą do przejścia przy zakupie roweru tak naprawdę.
Właśnie, bo rower jest w związku z tym droższy.
Droższy i rzeczywiście ta bateria to jest takie dobre 30% wartości roweru często, a przy tańszych rowerach to nawet więcej. No i nie ukrywam, że te baterie mają sporo do życzenia. Akurat w przypadku roweru to nie jest problem zasięgów, tak? Bo zasięgi naszych rowerów ze wspomaganiem to są do 120 km na normalnych bateriach, więc to nie jest jakąś przeszkodą. Natomiast jej żywotność już, konieczność ładowania tak naprawdę, a przede wszystkim problemy z recyklingiem, to już jest jakieś wyzwanie.
No, czy jest nad czym pracować?
I ja osobiście pamiętam od zawsze, jeszcze od czasów studiów tak naprawdę, że zawsze pokładałem ogromne ogromną nadzieję w tym, co będzie z wodorem tak naprawdę. Nadal pozostaniemy wtedy przy elektryce. Natomiast moim takim marzeniem jest sprzedawać ludziom rowery, które będą na naboje, tak jak były kiedyś naboje do syfonu, na przykład naboje wodorowe, które będzie można kupić w każdym kiosku, nabić sobie rower i jechać dalej tak naprawdę. Czy skuter, czy jakiś inny pojazd lekkiego transportu. Na razie ten wodór utknął od dobrych 10 lat w jakimś martwym punkcie. Jestem przekonany, że ten zwrot musi nastąpić i czekamy na niego z utęsknieniem.
Ale nawet o wadach mówi Pan z taką pewną nadzieją w głosie i mam wrażenie, że choć pewnie tego nie ominiemy tematu, to jednak jest to do rozwiązania. To jest sprawa rozwiązywalna, tylko potrzebujemy czasu na to, żeby poradzić sobie z problemami.
Wie Pani co, mówię z ogromną nadzieją, bo mam wrażenie, że w tym całym świecie zagubionym w wirtualnej rzeczywistości, w uzależnieniach od internetu i od telefonów, ekranów i tak dalej, to jednak te środki transportu ewoluują wreszcie w dobrym kierunku. Ja mam z tyłu głowy takie przeświadczenie, że trochę wychodzimy z tych takich zadymionych, zasmogowanych, fabrycznych miast, tak naprawdę, gdzie było pełno samochodów, pełno fabryk i każdej możliwej emisji i zanieczyszczeń do dużo zdrowszego miasta, które dzięki temu transportowi tak naprawdę będzie mniej zatłoczone, będzie przyjemniejsze bez takiej liczby parkingów, tak, bo nie będzie takiej konieczności, z bardziej uśmiechniętymi ludźmi, którzy są aktywni i mają lepszy kontakt ze sobą. Tak naprawdę to jest duża rewolucja i po bardzo dużym czasie, tak, bo to ponad 100 lat tak naprawdę była dominacja samochodów.
Chociaż mówiło się 100 lat temu podobno, jak znamy przekazy historii, że i wówczas wodór się pojawił, i elektryka, no tylko potrzeba było więcej czasu na to, żeby te dwie dziedziny opracować i żeby mogły ze sobą współpracować.
No wiadomo, tak naprawdę, tak, to prawda.
Dobry temat do pociągnięcia go dłużej, ale tak sobie myślę, żeby pozostawić odrobinę niepewności, żeby Państwo mogli sami sprawdzić, jak działają rowery elektryczne. Z tego, co wiem, nasze gwiazdy, kiedy zaczęły jeździć elektrycznymi jednośladami, to potem szybko przesiadały się do samochodów elektrycznych i to też jest jakaś ścieżka rozwoju.
Tak, oczywiście, jakby wiemy, z jakimi barierami, często nie do pokonania, jakby dzisiaj się boryka elektromobilność ta duża, dorosła, tak, bo my jesteśmy w tej mikroelektromobilności, więc ja się czuję taki bardziej młodzieżowy tak naprawdę na tym rynku. Wiemy, że są to bariery szczególnie na rynku polskim trudne do przejścia i finansowo, i nie tylko, bo rzeczywiście i zasięgi są dużym problemem, i stacje ładowania, których dostępność jest bardzo niska. Ja też wywodząc się z branży motoryzacyjnej, bo tak naprawdę pracowałem z dużymi koncernami przez wiele lat i to akurat koncernami, które bardzo mocno w tą elektromobilność zainwestowały i wprowadziły pierwsze samochody elektryczne do swojej europejskiej oferty. Doszedłem do wniosku po kilku latach jakby gdzieś tam współpracy na tym polu, że jeszcze nie jesteśmy gotowi na to, szczególnie w Polsce, w Europie Środkowej.
A z kolei ta mikroelektromobilność, czyli rowery, skutery elektryczne, hulajnogi, które się już wtedy też zaczęły pojawiać, są idealnym wstępem i są przede wszystkim dostępne. Naszym założeniem jest, żeby pojazd elektryczny był dostępny w cenie na poziomie 1000 euro, czyli takiej bardzo, bardzo przyzwoitej dla każdego, no powiedzmy jeszcze nie za średnią pensję w Polsce, ale już niedługo, mam nadzieję.
No rzeczywiście można sobie na taki pojazd pozwolić i widać, że coraz więcej osób z tego korzysta i nie tylko w młodym wieku, co bardzo cieszy, bo widać seniorów na hulajnogach elektrycznych i na rowerach elektrycznych, także dobry kierunek obieramy. A proszę powiedzieć, ile czasu ładujemy hulajnogę i rower elektryczny?
Około 2-3 godziny to jest taki pełny czas ładowania, natomiast z reguły doładowujemy tak jak telefon, zresztą nie pozwalamy, żeby się wyładował do końca, tylko doładowujemy tam od 30-60% i to jest wtedy taka mocna godzinka tak naprawdę.
Czy to musi tyle trwać?
Nie musi. I rzeczywiście zastanawialiśmy się, czy to jest problem tak naprawdę i czy warto z tym walczyć, wprowadzając szybkie ładowarki, szybkie systemy ładowania. Określiliśmy potrzeby użytkowników jako wystarczająco zaspokojone i stwierdziliśmy, że nie ma sensu, bezpieczeństwo jest ważniejsze, czas jest na tyle komfortowy, że to nie jest problemem. Z drugiej strony doszliśmy do wniosku, że potrzebne są stacje ładowania, punkty ładowania bezpiecznego, żeby uniknąć takiej sytuacji jak dzisiaj, gdzie ładujemy tak jak laptopa tak naprawdę gdzieś przygodnie w kuchence, w korytarzu tak naprawdę, czy w przedpokoju rower, czy skuter, czy hulajnogę. Stąd nasz pomysł na stację ładowania, ale myślę, że to będzie szansa rozwinąć w następnej rozmowie.
<laughs> Panie Tomku, ja Pana tak trochę podpuszczam, bo przecież godzina ładowania to nie jest dużo. W ciągu dnia każdy, myślę, znajdzie choćby wieczorem na to czas. Bardzo dziękuję za wprowadzenie nas w świat jednośladów. Pan Tomasz Przygucki był naszym gościem, TrybEco. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek wątpliwości, jak działa taki rower elektryczny lub też elektryczna hulajnoga, no to warto spróbować, a już nie będzie odwrotu.